Witam Was serdecznie w kolejnym vlogu. Zima do nas wróciła. <laughs> Jak widzicie, mamy sporo śniegu. No już tak od prawie tygodnia. Ja wiem, że w Polsce teraz jest w ogóle Armagedon zimowy i tego śniegu jest mnóstwo i jest bardzo, bardzo mroźno. U nas jest tak minus 8 stopni. Także bez porównania z Wami, ale już tej zimy nie było. Już była taka, wiecie, takie początki wiosny. No ale nie. Zima zdecydowała się do nas wrócić i ja trochę mam zamarzniętą twarz, ale jestem już pod sklepem spożywczym. Idę na zakupy. Mam znowu przedłużony weekend, czyli mam poniedziałek wolny, urlop mam w poniedziałek, więc będzie taki dłuższy weekendowy vlog, powiedzmy. I w związku z tym, że mam wolny poniedziałek, to mam oczywiście mnóstwo misji do wykonania, <laughs> więc będziecie mi w tych misjach towarzyszyć. Dzisiaj jedziemy do kolegi na obiad, czy tam na kolację i przywozimy ze sobą ciasto. No i będzie nas trójka, bo kolega jest singlem, więc, znaczy singlem, no nie ma tu swojej partnerki, więc nie potrzebujemy jakiegoś wielgachnego ciasta, ale stwierdziłam, że upiekę takie duże, z podwójnej porcji i podzielę się ze znajomymi przy okazji, jak już piekę ciacho. Także upieczemy sobie ciacho razem. Nie będzie to wielka niespodzianka, jakie to ciacho, no ale życie. No i cóż, no zobaczymy, jak się weekend potoczy. Na razie się odmeldowuję, bo jestem już naprawdę pod sklepem i muszę założyć namordnik.
No, jestem już w domu i muszę przyznać, że trochę tego natargałam. Tak szybciutko przelecimy przez te zakupy, bo dużo <laughs> ostatnio zakupów. I zabieramy się za ciasto, potem ja muszę się wykąpać. No, jest dużo rzeczy też innych tam do porobienia w czasie, kiedy będą na przykład schły mi włosy. Także trzeba się zabierać za robotę. Mam tak, takie kiełbaski, to są takie kiełbaski trochę jak frankfurterki. Kupiłam na jakieś tam lunche albo coś tam po prostu, żeby były w domu. Takie bazy na tarty skusiły mnie tylko dlatego, że są przecenione, jeszcze mają sporo dni przed sobą i stwierdziłam, jak je zobaczyłam, że mam zupę do zrobienia w planie i to będzie dobre jako właśnie dodatek do zupy. I tutaj mamy dwa rodzaje. Mam dymkę, mam cebulę zwykłą, mam dwa awokado, mam dwie paczki malin, papryki słodkie, winogrona, buły do hamburgerów, bo tu są kotlety do hamburgerów. To na jutro na obiad sobie zjemy. Chleb, pomidory, tu mam takie pomidory Rebellion się nazywały, do takich pomidorów ze śmietaną chcę ich użyć, bo mam jeszcze jedną paczkę śmietany, która tak czeka i nie wie, co ze sobą zrobić. <laughs> Także będzie do tego zużyta. Mam takie pomidory jeszcze inne, mam Sałatkę z kaszy bulgur, którą bardzo lubię, ogórka, jajka, bo mam za mało jajek do ciasta, jogurt, bo mam za mało jogurtu do ciasta i olej, bo mam za mało oleju do ciasta i już na tej podstawie <laughs> chyba wiecie, że znowu będzie to samo ciasto. Nie, ostatnio chyba było jakieś inne. Tak, na pewno były inne ciasta na święta, był murzynek i sernik, ale no znowu robię ciasto jogurtowe z owocami i kruszonką. No co zrobić? No po prostu lubię je robić i lubię je jeść. I jest takie bardzo bezpieczne, bo chyba wszyscy je lubią. Serek śmietankowy, feta, puddingi proteinowe, mąka, bo też miałam za mało już do ciasta, kalafior, mleko, sok ananasowy, cheddar i dwie paczki takiej szynki. I to wszystko, jeśli chodzi o moje zakupy. Ja tu ogarniam, szykuję rzeczy i pieczemy.
No i co? I drugi raz lecę do sklepu, bo mam srogą sklerozę i nie mam cukru do ciasta. To co myślałam, że jest cukrem w szafce, to skrobia jest. Także, no dobra, lecimy, wracam i pokazuję wam ciacho.
Jestem już ze wszystkimi składnikami. Robimy ciasto jogurtowe z kruszonką, ze śliwkami moich dziadków. No i potrzeba nam oczywiście jogurtu. Ja tu mam jeden otwarty, potrzeba oleju też <laughs> jeden do wykończenia, jeden nowy. Jajek, mąki, cukru, który gdzieś, o, tu jest. Potrzebujemy też proszku do pieczenia, albo esencji waniliowej, albo aromatu śmietankowego. To jest mój przepis, który Wam też podlinkuję. A do kruszonki potrzeba po prostu masła, mąki i cukru. Także zabieram się za robotę. Mamy gotową bazę na ciasto. Owoce też już nałożyłam i nakładam kruszonkę i do piekarnika. Tak wygląda gotowe ciasto. Ono już prawie ostygło, więc ja zaraz zabieram się za krojenie. Poprzekładam do pudełek dla znajomych i gości do zabrania. I będzie wszystko gotowe. Jeszcze mamy prezent do naszykowania. Tutaj już mam część tego prezentu, czyli krówki, wiśnie w czekoladzie i śliwki w czekoladzie. Ale jeszcze będzie jakaś część alkoholowa, <laughs> którą gdzieś ma naszykowaną Tomek i będzie musiał ją potem tutaj, nie wiem, jakoś ładnie dopakować. Jeszcze uprzedzając pytania, dlaczego idziemy w gości z polskimi słodyczami, no ten kolega nie jest Polakiem, <laughs> dlatego idziemy do niego z polskimi słodyczami. Powiem Wam, że jestem tak niesamowicie zadowolona z tej spiżarki teraz. Minął tydzień od organizacji i co jest już widoczne w porównaniu do tej starej organizacji, gdzie było za ciasno, to to, że przez to, że teraz nie jest za ciasno, ja utrzymuję ten sam porządek non-stop. Ja nie mam tutaj, no też fakt, wywaliłam pierdyliard <laughs> pudełek i pierdyliard słoików i jak jest tego mniej, to da się to trzymać w porządku. Ale nie mam tak jak wtedy miałam, że w momencie, wiecie, posprzątania jest posprzątane, a za 2 dni takie sterty się wysypują wszystkiego wszędzie. Do wszystkiego mi się łatwiutko sięga, bo jest no po prostu dość dużo jeszcze wolnego miejsca. Też tutaj to rozwiązanie z tymi segregowanymi Super się sprawdza. Wcześniej to stało tu, także też było bardzo dostępne, ale teraz jest troszeczkę, no wiadomo, że jak fokusuję Wam na to, to jest widoczne, ale troszeczkę mniej widoczne, mniej rzucające się w oczy, jakby schowane pod przestrzenią użytkową, a nie blokujące tutaj to wejście. I to, że tu mam tyle wejścia wolnego i właśnie mogę się tak przemieszczać, to jest naprawdę super. Tu sobie powiesiliśmy łapkę na muchy, jakąś tam zmiotkę, takie pierdoły, żeby też było po prostu wygodniej, żeby to nigdzie się nie walało. No ale na razie jestem zachwycona, nic tu bym nie zmieniła. Oczywiście jak dojdę do jakiegoś wniosku, że coś jest nie za bardzo funkcjonalne, albo nie wiem, zmienią nam się nawyki sprzątaniowe, czy organizacja tego całego sprzątania, to sobie to pozmieniam, <laughs> ale na razie jestem absolutnie zachwycona. Ciacha mam popakowane, tu dla kolegi, tutaj do podrzucenia <laughs> znajomym i my lecimy i widzimy się jutro, chyba że jeszcze za chwilkę się do Was odezwę przed samym wyjściem. Zobaczymy, ile będzie czasu, bo muszę się przebrać i ogarnąć. Takie mieliśmy przez chwilę piękne słoneczko dzisiaj, no ale już jest wieczór. Puściliśmy odkurzacz, wychodzimy z domu, widzimy się jutro. Mamy już niedzielny poranek. Niedzielny poranek w naszym domu oznacza morsy, morsy <laughs> oznaczają herbatę, także tu już się zaparza znowu ta odpornościowa z głogiem. Chyba będziemy ją po prostu aż się skończy zużywali właśnie na morsy. Jak się zaparzy, przeleję ją do termosu. A chciałam Wam jeszcze pokazać, jakie cudowności dostaliśmy wczoraj od naszego kolegi. Mówiłam Wam, że kolega nie jest Polakiem. Żeby być bardziej szczegółowym, kolega jest Węgrem, a mówię to dlatego, że to Wam wyjaśni, dlaczego dostaliśmy takie, a nie inne prezenty. Dostaliśmy paprykę mieloną, słodką, gigantyczny worek papryki. My mamy inny gigantyczny <laughs> worek papryki w domu, no ale po prostu nie dało się odmówić tej cudowności, ponieważ ta papryka jest zrobiona przez jego rodzinę, przez jego domowników, to nie jest kupna papryka, także po prostu no już cudowniej być <laughs> nie może. I Tomek dostał jeszcze taką pastę, taki sos z papryczki Carolina Reaper. Kto się zna na papryczkach, ten wie, że to jest po prostu, to boli, jak się tego wącha. Ja nawet nie chcę próbować, mimo że lubię ostre jedzenie. Nasz kolega właśnie Węgier nie był w stanie absolutnie tego używać. Mówi, że na czubku łyżeczki do gara zupy. Tomek posmarował sobie tym chleb i zjadł. Ja nie mam komentarza do tego człowieka, ale on po prostu pije tabasco z butelki i jest tym zachwycony, że sobie pije. Także takie dostaliśmy cudowności. Szykujemy się na morsy, lecimy i jeszcze odezwę się do Was na chwilę później.
Mamy już niedzielne popołudnie, my wyszliśmy na piękny zimowy spacer. Pokażę Wam troszeczkę. I to już będzie koniec tego vloga. Ja Wam dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!